Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale, w sumie to pierwszym. W sensie ja miałam jeszcze poprzedni kanał, ale został mi zbanowany, więc pierwszy odcinek na tym kanale. Dzisiaj Wam opowiem moją całą historię związaną z jeździectwem i też z hobby horse'ami, które no ich niedługo już nie będzie u mnie. Więc po prostu wytłumaczę Wam wszystko. A na początek proszę Was o łapeczkę w górę i subskrypcję. I zaczynam się, zaczynam zacz, i zaczynam opowiadać. Ogólnie zaczęło się od e, takiego natchnienia, że chciałam spróbować, chciałam wsiąść na konia i w końcu się tak stało, że mama mnie po prostu umówiła na pierwszą jazdę w moim życiu i to było na Osowie. Ja, to jest stajnia w Szczecinie. E, tam wsiadłam na lonżę e, i po prostu miałam swoją pierwszą jazdę w życiu i już przechodziłam drążki. Mama się tak bała, że ja spadnę, ale na szczęście nie spadłam. Jak znajdę filmiki, to to Wam będę tutaj po drodze umieszczać, ale jak znajdę. E, potem spodobało mi się to i dobra, już. Mm. I ogólnie czułam się taka niezauważona. E, I nie wiedziałam, jakby nie zwracałam na to uwagi, bo myślałam, że no dobra, skoro już tak jest, to niech tak będzie. Moja druga jazda, z tego co pamiętam, była na przyjemnym koniku. To był taki konik. Wtedy to mogłam już na drugiej jeździe w życiu pani mnie sama puściła, że mogłam już sama sobie po placu kłusować i jechać przez drążki. Wtedy galopować jeszcze nie umiałam, bo to była moja druga jazda. A mama bała się, żebym nie spadła. Mm. Po, potem jazdy na Osowie stało się, że zaczęłam galopować, coś tam skakałam, trochę pospadałam. Ogólnie, ogólnie mój pierwszy upadek wyglądał tak, że miałam zagalopować, ale koń mi skręcił do środka, nawet to było tak leciutko, ale ja po prostu nie umiałam się wtedy utrzymać w siodle i spadłam po prostu. Potem y, stała się zima. Jeździłam rok na Osowie. Stała się zima, a tam nie było hali. I nadal nie ma w sumie. E, więc przeniosłam się do innej stajni, e, Folwark Podkowa, też w Szczecinie. I po prostu mm, tam są, były bardzo zadbane konie, bardzo przyjemnie mi się jeździło. Były przyjemne.
Byli przyjemni instruktorzy, przyjemna instruktorka, u której jeździłam. E, I zaczęłam e, jeździć i tam zaczęłam więcej skakać. E, Te konie były tam takie e, łatwe, może nie łatwe, ale były takie jakby przyjemne, takie no aż przyjemnie się jeździło. E, aż w końcu e, zaczęłam, przeszłam do wyższej grupy, bo już wtedy skakałam dużo. Wtedy to mój rekord był dziewięćdziesiąt centymetrów. E, I mój ulubiony koń to był wtedy Korek. Mm, Teraz nadal jeżdżę w tej stajni. E, mm, potem poszłam na indywidualną mm, i skoczyłam e, sto centymetrów. Tutaj gdzieś będzie filmik. E, I właśnie wtedy uznałam, że przecież tak fajnie mi się jeździ. Po co miałabym rezygnować z tego i tak dalej. Dzisiaj, żeby nie było, nie, nie zrezygnowałam z tego, ale po prostu tak mówię, że tak fajnie, że tak przyjemnie mi się jeździ. Mm, aż w końcu mm, poszłam na jazdę do takiego pana, mm, gdzie skoczyłam sto pięć centymetrów i nie mam akurat filmiku, bo nikt mi nie nagrał, ale, e, ale po prostu wtedy to ja prawie zleciałam, naprawdę. E, to jest niby, to jest nisko, ale korek mi tak skoczył e, przy, przy stojaku, że prawie zahaczył i ja bym prawie spadła. E, ale potem ta jazda zaczęła się robić takie nudne, że nic e, na tej jeździe nie robiłam. Ciągle się powtarzały te rzeczy. I w sumie to... Ale jeśli chodzi jeszcze o upadki, to ja mam upadki parę nagranych. Jeden, jeden upadek mam, jak jeździłam jeszcze u pana takiego na początku samego. Jeden upadek jest z półkolonii. E,
No, ja sobie dużo nie spadałam, ja tam, ja sobie siedem upadków. E, tak naprawdę to jak się przyszłam do pana jednego, czyli trzy to było, to powiedziałam, no hej, ale fajnie, tutaj będę wreszcie jeździć lepiej. Ale jak zauważyłam, że ten pan w ogóle nie zwraca uwagi na mnie, mm, to co robię, ale jest fajnie bardzo.
przyjemnie mi się jeździ, to najważniejsze. Nie ma takiego czegoś, że, że jakby on zwraca uwagę, jak my jeździmy i skaczemy, ale po prostu nie aż tak dużo jak pani do, jak pani, do której chodziłam.
Po prostu źle się z tym trochę czuję. Ogólnie hobby horse'y towarzyszą mi już przez dwa lata, ale uznałam, że jakby nie mogę tak, tak żyć, ale po prostu nie zrozumiecie tego za bardzo. Jakby nadal są tutaj hobby horse'y, stoją sobie. Po prostu teraz tak się zastanawiam, co ja w ogóle robię? Po co ja to robię?
Czemu ja takie decyzje podejmuję? Przecież, no, po co to jest? No przecież mogę jeździć dalej, nikt mi nie zabroni.
Ale ja mam też takie coś z jednej strony, no dobra, skończyłam jeździć i mam takie coś z tyłu głowy, że no tak, fajnie, że przestałam jeździć, ale no, co mi to dało? To jest tylko opinia innych, a więc pamiętajcie, więc jak taka jest moja decyzja i tyle. A na koniec funny moment. No. Mhm. <laughs> No Boże, ja nagrywam, no idź sobie. No tak, ale właśnie wtedy e, zgu- <laughs> zgubiłam, Boże. Zajmujcie się opinią. <laughs> Zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Mam nadzieję, że się spodobało i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!